Anna Kowalska miała dwadzieścia lat i ręce popękane od ciężkiej pracy, gdy po raz pierwszy przekroczyła próg zamku Radziwiłłów. Pochodziła z najuboższej chaty w wiosce Brzeziny, gdzie jej ojciec, chory na płuca, ledwo zipał, a matka prała bieliznę dla bogatszych sąsiadów, aby wyżywić troje dzieci. Zamek górował nad okolicą jak bajkowa forteca, z wysokimi wieżami i oknami, które błyszczały w słońcu niczym klejnoty. Anna nigdy nie marzyła o tym, aby zobaczyć go z bliska, ale gdy w wiosce rozeszła się wieść, że hrabia poszukuje nowych służących, matka nalegała, aby córka spróbowała szczęścia. Może tam znajdziesz lepsze życie, mówiła z nadzieją w głosie. Jesteś silna i pracowita. A może kiedyś spotkasz jakiegoś przyzwoitego rzemieślnika, który cię poślubi? Anna nie miała wielkich ambicji. Chciała tylko zarobić na chleb dla rodziny i może odłożyć kilka groszy na leki dla ojca. Gdy stanęła przed ekonomem zamku, panem Kowalczykiem, w swojej jedynej przyzwoitej sukni, która była łatana w trzech miejscach, czuła się jak żebrak proszący o jałmużnę. Potrafisz gotować? Zapytał ekonom, mierząc ją wzrokiem. Tak, panie, odpowiedziała cicho. Sprzątać? Tak, panie. Czytać? Anna zawahała się. Trochę, panie. Ksiądz nauczył mnie podstaw. Ekonom skinął głową. Będziesz pomagać w kuchni i sprzątać pokoje gościnne. Płaca to sześć groszy tygodniowo plus wyżywienie. Zgadzasz się? Anna nie mogła uwierzyć w swoje szczęście. Sześć groszy to było więcej niż jej rodzina zarabiała przez miesiąc. Tak, panie, bardzo dziękuję. Nie wiedziała jeszcze, że los przygotował dla niej coś, o czym nie śmiała nawet marzyć. Rozdział drugi. Życie w zamku. Pierwsze tygodnie w zamku były dla Anny jak wejście do zupełnie innego świata. Korytarze wyłożone marmurem, ściany pokryte gobelinami przedstawiającymi sceny z polowań, kryształowe żyrandole, które rzucały tęczowe refleksy na sufity, wszystko to przyprawiało ją o zawrót głowy. Hrabia Stanisław Radziwiłł był mężczyzną w średnim wieku, wdowcem wychowującym samotnie siedmioletniego syna Michała. Anna widziała go tylko z daleka, gdy przechodził przez korytarze w towarzystwie gości lub gdy wyjeżdżał na polowanie. Był wysokim, przystojnym mężczyzną o smutnych oczach, który nosił żałobę po zmarłej żonie. Małego Michała Anna poznała przypadkiem, gdy chłopiec zabłądził do kuchni, szukając swojej niańki. Był delikatnym dzieckiem o jasnych włosach i wielkich niebieskich oczach, które przypominały oczy jego zmarłej matki. Anna dała mu kawałek świeżo upieczonego chleba z miodem, a chłopiec uśmiechnął się do niej z wdzięcznością. Jak masz na imię? Zapytał, siadając na stołku przy kuchennym stole. Anna, młody panie, odpowiedziała, robiąc dyg. Nie musisz się kłaniać, powiedział Michał poważnie. Jesteś miła. Czy będziesz moją przyjaciółką?
Anna poczuła, jak serce ściska jej się z czułości. To dziecko, otoczone przepychem i służbą, wydawało się samotne, jak ona sama w swojej biednej chacie. Oczywiście, młody panie. Od tego dnia Michał często zaglądał do kuchni, aby porozmawiać z Anną. Opowiadał jej o swoich lekcjach, o książkach, które czytał, o tęsknocie za mamą. Anna słuchała cierpliwie, czasem opowiadając mu o życiu w wiosce, o zwierzętach w lesie, o legendach, które słyszała od babci. Nie wiedziała, że ich przyjaźń wkrótce zostanie wystawiona na najcięższą próbę. Rozdział trzeci. Nadchodzi burza. Grudzień tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku przyniósł najsurowszą zimę, jaką pamiętali najstarsi mieszkańcy okolicy. Śnieg padał nieprzerwanie przez kilka dni, a wiatr wył jak wilk, wstrząsając oknami zamku. Anna, patrząc przez okno kuchni na białą zawieruchę, myślała o swojej rodzinie w chłodnej chacie i modliła się, aby mieli dość opału na zimę. Hrabia Stanisław był coraz bardziej niespokojny. Jego syn, zwykle żywy i ciekawski, stał się apatyczny i często skarżył się na nudności. Doktor, który przyjechał z miasta, stwierdził, że to prawdopodobnie przeziębieniu, ale zalecił odpoczynek i ciepło. Michał jednak nie słuchał nakazów pozostania w łóżku. Gdy tylko nikt nie patrzył, wymykał się z pokoju i wędrował po zamku, szukając rozrywki. Anna często znajdowała go w bibliotece, gdzie przeglądał książki z obrazkami, albo w wielkiej sali, gdzie bawił się z drewnianymi żołnierzykami. Młody panie, mówiła łagodnie, powinien pan być w łóżku. Ojciec się martwi. Nie chcę leżeć, odpowiadał uparcie. Tam jest nudno, a poza tym nie jestem chory, to tylko trochę kaszlu. Anna widziała jednak, że chłopiec jest bladszy niż zwykle i ma gorączkowe rumieńce na policzkach. Starała się go przekonać do powrotu do pokoju, ale Michał był upartym dzieckiem, które nie lubiło, gdy mu rozkazywano. Tego feralnego dnia, gdy burza osiągnęła szczyt swojej furii, Michał postanowił udowodnić wszystkim, że jest całkowicie zdrowy. Wymknął się z zamku przez boczne drzwi i ruszył w kierunku lasu, gdzie chciał zbudować fort ze śniegu, tak jak opowiadała mu Anna o swoich dziecięcych zabawach. Gdy służba odkryła jego zniknięcie, w zamku zapanowała panika. Hrabia, blady ze strachu, organizował poszukiwania, ale śnieżna zawierucha była tak silna, że trudno było zobaczyć cokolwiek w odległości kilku kroków. Anna, słysząc o zniknięciu Michała, poczuła, jak krew zastygła jej w żyłach. Rozdział czwarty. Decyzja o życiu i śmierci. Gdy wieść o zniknięciu małego Michała rozeszła się po zamku, wszyscy dostępni mężczyźni, od stajenny po ekonoma, zostali zmobilizowani do poszukiwań. Hrabia Stanisław, mimo protestów służby, sam prowadził jedną z grup. Jego twarz była blada ze strachu o jedyne dziecko. Anna stała w kuchni, słuchając hałasu przygotowań i czując, jak serce wali jej jak młot. Znała Michała lepiej niż ktokolwiek inny w zamku. Wiedziała, gdzie lubił się bawić, jakie miejsca go fascynowały. A przede wszystkim znała las jak własną kieszeń.
Spędziła w nim całe dzieciństwo, zbierając grzyby, jagody i zioła dla matki. Nie możemy go znaleźć w tej zawieruchy, usłyszała, jak jeden ze służących mówi do drugiego. Śnieg pada tak gęsto, że nie widać własnej ręki. Jeśli chłopiec jest w lesie, to... Nie dokończył, ale Anna wiedziała, co chciał powiedzieć. Dziecko nie przeżyje nocy w takim mrozie. Bez słowa poszła do swojego pokoju i założyła najcieplejsze ubranie, jakie miała. Wełnianą sukienkę, gruby szal i płaszcz, który odziedziczyła po babci. Wzięła latarnię i kawałek chleba, który schowała w kieszeni. Gdy wychodziła tylnym wyjściem z zamku, zatrzymała ją kucharka. Anna, gdzie idziesz? Hrabia zabronił wychodzić. Muszę go znaleźć, odpowiedziała Anna z determinacją. Znam las lepiej niż wszyscy pozostali razem wzięci. Jeśli Michał tam jest, ja go znajdę. To szaleństwo. Zginiesz w tej burzy. Anna spojrzała na starszą kobietę z powagą, która nie przystała jej latom. Jeśli nie spróbuję, on na pewno zginie, a ja nie mogę z tym żyć. Wyszła w śnieżną zawieruchę, nie wiedząc, że to będzie najważniejsza noc w jej życiu. Rozdział piąty. W objęciach burzy las zimą był miejscem magicznym, ale także śmiertelnie niebezpiecznym. Anna szła przez śnieg sięgający jej kolan, trzymając latarnię, której światło ledwo przebijało się przez gęstą zawieruchę. Wiatr wył między drzewami jak żywa istota, a śnieg siekł ją po twarzy niczym tysiące małych igieł. Ale Anna nie poddawała się. Znała każdą ścieżkę, każde drzewo, każde wzniesienie w tym lesie. Wiedziała, gdzie Michał mógł pójść, do starego dębu, gdzie latem bawili się w chowanego, albo do małej polany, gdzie opowiadała mu o leśnych stworzeniach. Michał! Wołała, ale jej głos ginął w huku wiatru. Michał, gdzie jesteś? Szła już od godziny, gdy dotarła do pierwszego miejsca, starego dębu. Nie było tam śladu chłopca. Serce zaczęło jej bić szybciej ze strachu. Jeśli Michał zabłądził głębiej w las, mogła go nie znaleźć, zanim będzie za późno. Ruszyła dalej w kierunku polany. Śnieg padał coraz gęściej, a mróz stawał się coraz bardziej dotkliwy. Anna czuła, jak jej palce u stóp i rąk zaczynają drętwieć, ale nie przestawała iść. Myślała o małym Michale, o jego uśmiechu, o tym, jak nazywał ją swoją przyjaciółką. Gdy dotarła na polanę, zobaczyła coś, co sprawiło, że serce stanęło jej na moment. Pod wielką sosną leżała mała postać, prawie całkowicie zasypana śniegiem. To był Michał, nieprzytomny, z niebieskimi ustami i zamkniętymi oczami. Anna rzuciła się do niego, odgarnęła śnieg i wzięła go w ramiona. Chłopiec był lodowato zimny i ledwo oddychał. Wiedziała, że ma bardzo mało czasu. Musiała go ogrzać i jak najszybciej dotrzeć do zamku. Zdjęła swój płaszcz i owinęła nim Michała. Potem przycisnęła go do swojego ciała, dzieląc się własnym ciepłem.
Nie umieraj, szeptała mu do ucha. Proszę, nie umieraj. Teraz musiała znaleźć drogę powrotną w śnieżnej zawieruchy, niosąc nieprzytomne dziecko. Rozdział szósty. Droga do domu. Podróż powrotna była najdłuższą w życiu Anny. Michał w jej ramionach był ciężki jak ołów, a jego ciało wciąż było przerażająco zimne. Anna szła przez las, potykając się o korzenie drzew ukryte pod śniegiem, ale nie pozwalała sobie na odpoczynek. Wiedziała, że każda minuta może zadecydować o życiu chłopca. Co kilka kroków zatrzymywała się, aby sprawdzić, czy Michał jeszcze oddycha. Jego oddech był płytki i nieregularny, ale wciąż żył. Anna mówiła do niego cicho, opowiadając historie, które kiedyś słyszała od babci, licząc na to, że jej głos może go przywołać z nieprzytomności. Pamiętasz, Michał, jak opowiadałam ci o królewnie, która zamieniła się w gwiazdę? Ona też była zagubiona w lesie, ale znalazła drogę do domu, bo miała dobre serce. Śnieg wciąż padał, a wiatr nie ustawał. Anna czuła, jak jej własne siły słabną. Jej stopy były tak zmarznięte, że prawie ich nie czuła, a ręce drżały z wysiłku niesienia dziecka, ale nie mogła się poddać. Nie teraz, gdy była tak blisko. Gdy w końcu zobaczyła światła zamku przez drzewa, poczuła przypływ ulgi tak silny, że o mało nie upadła. Ale jeszcze nie była bezpieczna. Musiała dotrzeć do bramy i przekazać Michała w ręce lekarza. Ostatnie sto metrów do zamku było jak maratończyk na mecie. Anna szła na ostatnich siłach, ale determinacja dodawała jej energii. Gdy w końcu dotarła do głównej bramy, krzyknęła z całych sił: Pomocy! Znalazłam młodego pana. Straż natychmiast otworzyła bramę. Anna wpadła do środka, wciąż trzymając Michała w ramionach. Jej suknia była przemoczona, włosy pokryte śniegiem, a twarz czerwona od mrozu, ale w jej oczach płonął triumf. Żyje, wydyszała. Żyje, ale potrzebuje lekarza. W tym momencie pojawił się hrabia Stanisław. Jego twarz była bladą maską strachu i nadziei. Rozdział siódmy. Spotkanie z hrabią. Hrabia Stanisław wybiegł na dziedziniec zamku w momencie, gdy Anna przekraczała bramę z jego synem w ramionach. Widok tej młodej służącej, przemoczonej i drżącej z zimna, ale wciąż trzymającej mocno jego najdroższy skarb, wstrząsnął nim do głębi. Michał! Wykrzyknął, biegnąc do nich. Czy on żyje, wasza miłość? Odpowiedziała Anna, przekazując chłopca w ramiona ojca. Ale jest bardzo wychłodzony, trzeba go natychmiast ogrzać. Hrabia wziął syna i poczuł, jak lodowate zimno emanuje z małego ciała. Michał był nieprzytomny, jego oddech był słaby, ale żył. Stanisław spojrzał na Annę z wdzięcznością tak głęboką, że nie potrafił znaleźć słów. Doktor! Zawołał do służby. Natychmiast sprowadzić doktora. Anna, wyczerpana i drżąca, chciała się wycofać, ale hrabia zatrzymał ją gestem. Zostań, powiedział cicho. Proszę. Przez następne godziny zamek był w gorączce działania. Doktor przybył i natychmiast zajął się Michałem, nakazując ogrzewanie dziecka i podawanie ciepłych napojów. Anna siedziała w kącie pokoju, owinięta kocem, który ktoś na nią narzucił, i obserwowała, jak hrabia nie odstępuje łóżka syna na krok. Gdy doktor w końcu oznajmił, że chłopiec jest poza niebezpieczeństwem, hrabia usiadł ciężko na krześle i po raz pierwszy od godzin spojrzał na Annę. Uratowałaś mu życie, powiedział cicho. Gdyby nie ty, mój syn by nie żył. Anna opuściła wzrok. To był mój obowiązek, wasza miłość. Nie, zaprzeczył stanowczo. To była odwaga. Nikt inny nie odważyłby się wyjść w taką burzę. Ryzykowałaś własne życie dla mojego dziecka. Hrabia podszedł do okna i patrzył na śnieżną zawieruchę, która wciąż szalała na zewnątrz. Jak mogę ci się odwdzięczyć? Czego pragniesz? Pieniędzy? Ziemi? Powiedz, a będzie twoje. Anna podniosła głowę i spojrzała na niego z prostotą, która go zaskoczyła. Niczego nie pragnę, wasza miłość. Wystarczy mi, że młody pan żyje. Rozdział ósmy. Ozdrowienie i odkrycie. Przez następne dni Anna nie odstępowała łóżka Michała. Hrabia pozwolił jej zostać w pokoju dziecka, widząc, że chłopiec spokojniej się czuje w jej obecności. Anna czytała mu bajki, karmiła go ciepłą zupą i opowiadała historię o swoich przygodach w lesie. Michał powoli wracał do zdrowia, ale jego stosunek do Anny całkowicie się zmienił. Wcześniej była dla niego miłą służącą, teraz stała się jego bohaterką, osobą, która uratowała mu życie. Nie chciał, żeby odchodziła nawet na chwilę. Anna, powiedział pewnego dnia, gdy już mógł siedzieć w łóżku, czy zostaniesz ze mną na zawsze? Anna uśmiechnęła się smutno. Jestem tylko służącą, młody panie. Moje miejsce jest w kuchni. Ale ja chcę, żebyś była moją mamą, powiedział Michał z dziecięcą szczerością. Prawdziwe mamy nie zostawiają swoich dzieci. Słowa te usłyszał hrabia, który właśnie wszedł do pokoju. Zatrzymał się w progu, patrząc na scenę przed sobą. Jego syn trzymał rękę Anny, a ona głaskała go po głowie z czułością, której nie widział od śmierci żony. Tego wieczoru, gdy Michał już spał, hrabia poprosił Annę o rozmowę w swojej bibliotece. Anna poszła za nim, czując się nieswojo w otoczeniu tysięcy książek i drogich mebli. Siadaj, powiedział łagodnie, wskazując na fotel przy kominku. Chcę z tobą porozmawiać. Anna usiadła na skraju fotela, trzymając ręce złożone na kolanach. Hrabia nalał sobie kieliszek wina i usiadł naprzeciwko niej. Mój syn cię kocha, powiedział bez wstępów. I ja zaczynam rozumieć dlaczego. Anna poczuła, jak rumieniec zalewa jej policzki. Wasza miłość, ja... Pozwól mi skończyć, przerwał jej delikatnie. Przez ostatnie dni obserwowałem cię. Widziałem, jak troszczysz się o Michała, jak go kochasz.
I widziałem coś jeszcze. Hrabia wstał i podszedł do okna. Widziałem kobietę o szlachetnym sercu, która nie myśli o sobie, tylko o innych. To rzadka cecha, Anna. Rzadsza niż tytuły szlacheckie czy bogactwo. Rozdział dziewiąty. Nieoczekiwana propozycja. Hrabia Stanisław odwrócił się od okna i spojrzał na Annę z wyrazem, którego nie potrafiła odczytać. W jego oczach było coś, co sprawiało, że serce biło jej szybciej. Nie strach, ale coś cieplejszego i bardziej niepokojącego. Anna, powiedział cicho, chcę ci złożyć propozycję, która może cię zaskoczy. Anna czekała w milczeniu, nie ufając własnemu głosowi. Mój syn potrzebuje matki. Ja, ja potrzebuję żony. Nie mówię o miłości, jeszcze nie, ale mówię o szacunku, o wzajemnej trosce, o budowaniu czegoś dobrego razem. Anna poczuła, jak świat kręci się wokół niej. Wasza miłość. Ja. Ja jestem tylko służącą, córką chłopa. To niemożliwe. Hrabia podszedł do niej i ukląkł obok fotela, tak że ich oczy znalazły się na tym samym poziomie. Szlachta to nie tylko krew, Anna. To także czyny. A ty pokazałaś więcej szlachectwa w jedną noc niż wielu arystokratów przez całe życie. Anna czuła, jak łzy napływają jej do oczu. Ale ludzie, co powiedzą ludzie? Ludzie będą mówić to, co zawsze mówią, odpowiedział spokojnie. Ale ja jestem panem na swoich ziemiach i jeśli zdecyduję, że chcę poślubić kobietę, która uratowała życie mojego syna, to nikt nie ma prawa mi tego zabronić. Hrabia wziął jej dłoń w swoje ręce. Nie proszę cię o odpowiedź teraz. Pomyśl o tym, ale wiedz, że moja propozycja jest szczera. Chcę, żebyś została moją żoną, matką dla Michała i panią tego zamku. Anna patrzyła na niego przez łzy. A co z moją rodziną? Oni potrzebują pieniędzy, które zarabiam. Twoja rodzina będzie pod moją opieką, zapewnił ją. Twój ojciec otrzyma najlepszą opiekę lekarską, a twoi rodzice nigdy więcej nie będą znać biedy. Anna wycofała rękę i wstała, potrzebując chwili, aby pomyśleć. Podeszła do okna i patrzyła na śnieżny krajobraz, który jeszcze kilka dni temu o mało nie stał się jej grobem. Czy mogę, czy mogę mieć czas na przemyślenie? Zapytała cicho. Oczywiście, odpowiedział hrabia, ale Anna, wiedz, że nie żałuję tej propozycji i nie żałuję tego, że cię poznałem. Rozdział dziesiąty. Trudna decyzja. Anna spędziła bezsenną noc, przewracając się w swoim skromnym łóżku w pokoju służby. Propozycja hrabiego była jak sen, który wydawał się zbyt piękny, aby mógł się ziścić. Ona, córka biednego chłopa, miałaby zostać hrabiną? To było nie do pomyślenia, a jednak rano poszła do kuchni, aby wykonywać swoje zwykłe obowiązki, ale nie mogła się skupić. Kucharka, starsza kobieta o dobrym sercu, zauważyła jej roztargnienie. Dziecko, co ci dolega? Od wczoraj jesteś jakby nieobecna. Anna zawahała się, ale w końcu opowiedziała starszej kobiecie o propozycji hrabiego. Kucharka słuchała z coraz większym zdumieniem, a gdy Anna skończyła, usiadła ciężko na stołku.
Święta Matko Boska, wyszeptała, hrabia chce cię poślubić? Nie wiem, co mam robić, wyznała Anna. To jest jak bajka, ale ja nie jestem księżniczką, jestem tylko prostą dziewczyną. Prostą dziewczyną, która uratowała życie jego synowi, przypomniała kucharka. Anna, czy ty go kochasz? Anna zastanowiła się nad tym pytaniem. Nie wiem, szanuję go. Widzę, jak bardzo kocha Michała, jak dba o swoich ludzi. Jest dobrym człowiekiem, ale miłość... Miłość może przyjść z czasem, powiedziała mądrze kucharka. Ale szacunek i dobroć to dobry fundament. A pomyśl o swojej rodzinie, dziecko. O tym, jak mogłabyś im pomóc. Anna wiedziała, że kucharka ma rację. Jej rodzice mogli żyć w godności. Ojciec mógłby otrzymać leczenie. Młodsi bracia mogli pójść do szkoły. Ale czy to wystarczający powód, aby wyjść za mąż? Tego popołudnia poszła odwiedzić Michała, który już prawie całkowicie wrócił do zdrowia. Chłopiec przywitał ją z radością i natychmiast zaczął opowiadać o książce, którą czytał. Anna, powiedział nagle, przerywając swoją opowieść, tata mówi, że możesz zostać moją nową mamą. To prawda? Anna spojrzała w jego niewinne, pełne nadziei oczy i poczuła, jak serce ściska jej się z czułości. Co byś o tym pomyślał, Michał? Byłbym najszczęśliwszym chłopcem na świecie, odpowiedział bez wahania. Kocham cię, Anno, i wiem, że mama z nieba też by cię pokochała. W tym momencie Anna zrozumiała, że jej decyzja już została podjęta. Rozdział jedenasty. Tak, zgadzam się. Tego wieczoru Anna poprosiła o audiencję u hrabiego. Znalazła go w bibliotece, gdzie siedział przy biurku, przeglądając dokumenty przy świetle świec. Gdy ją zobaczył, odłożył pióro i wstał. Anno, powiedział cicho, czy podjęłaś decyzję? Anna skinęła głową, czując, jak serce bije jej jak oszalałe. Tak, wasza miłość, zgadzam się zostać pańską żoną. Hrabia zamknął oczy na moment, jakby odczuwał ogromną ulgę. Gdy je otworzył, Anna zobaczyła w nich coś, czego nie spodziewała się zobaczyć. Szczęście. Czy jesteś pewna? Zapytał, podchodząc do niej. To będzie trudne. Ludzie będą mówić, że to mezalians. Będą kwestionować twoje prawo do tytułu. Wiem, odpowiedziała Anna z determinacją. Ale jeśli pan wierzy, że mogę być dobrą żoną i matką dla Michała, to spróbuję być godna tego zaufania. Hrabia wziął jej ręce w swoje. Anna, chcę, żebyś wiedziała, że to nie jest tylko układ dla dobra Michała. Przez ostatnie dni zacząłem patrzeć na ciebie inaczej. Widzę w tobie kobietę, którą mógłbym pokochać. Anna poczuła, jak rumieniec zalewa jej policzki. Ja też zaczynam czuć coś więcej niż szacunek. Hrabia uśmiechnął się. Pierwszy prawdziwy uśmiech, jaki Anna od niego widziała. W takim razie pozwól, że oficjalnie cię poproszę. Ukląkł przed nią na jedno kolano i wyjął z szuflady biurka pierścionek, prostą złotą obrączkę z małym diamentem. Anno Kowalska, Czy zechcesz zostać moją żoną, matką dla Michała i panią tego zamku? Anna patrzyła na niego przez łzy szczęścia. Tak, wyszeptała. Tak, zgadzam się. Gdy hrabia założył jej pierścionek na palec, Anna poczuła, że jej życie właśnie się zmieniło na zawsze. Nie była już prostą służącą z biednej chaty. Była narzeczoną hrabiego, przyszłą panią zamku. Ale najważniejsze było to, że po raz pierwszy w życiu czuła, że naprawdę gdzieś należy. Rozdział dwunasty. Przygotowania do ślubu. Wieść o zaręczynach hrabiego z prostą służącą rozeszła się po okolicy jak pożar. Reakcje były różne. Od szoku i oburzenia wśród miejscowej szlachty, po radość i dumę wśród prostego ludu, który widział w tym dowód na to, że cnota może zostać nagrodzona. Anna znalazła się w centrum uwagi, której nigdy nie pragnęła. Hrabia sprowadził dla niej nauczycielkę etykiety, panią de Montclair, francuską emigrantkę, która miała nauczyć ją podstaw zachowania się w towarzystwie. Pamiętaj, moja droga, mówiła pani de Montclair swoim melodyjnym akcentem, nie chodzi o to, żeby udawać kogoś, kim nie jesteś. Chodzi o to, żeby pokazać światu swoją naturalną godność. Anna uczyła się tańczyć, rozmawiać z gośćmi, zarządzać domem. Było to trudne, ale hrabia wspierał ją na każdym kroku. Wieczorami, gdy lekcje się kończyły, spacerował z nią po zamkowych ogrodach i opowiadał o historii swojej rodziny, o obowiązkach, które będą na niej spoczywać. Nie musisz być idealna, mówił jej pewnego wieczoru, gdy Anna skarżyła się, że nie nadąża z nauką. Musisz tylko być sobą, to właśnie w tobie się zakochałem. Anna zatrzymała się i spojrzała na niego ze zdumieniem. Zakochałeś się? Hrabia uśmiechnął się i wziął ją za rękę. Czy to cię dziwi? Jesteś odważna, dobra, piękna. Jak mógłbym się w tobie nie zakochać? Anna poczuła, jak serce wypełnia jej się ciepłem. Ja też się w tobie zakochuję, wyznała cicho. Ślub został zaplanowany na wiosnę, gdy śniegi stopnieją i drogi staną się przejezdne dla gości. Anna napisała list do rodziców, informując ich o swoich zaręczynach. Odpowiedź przyszła szybko. Jej matka płakała ze szczęścia, a ojciec nie mógł uwierzyć, że jego córka zostanie hrabiną. Michał był zachwycony perspektywą ślubu. Miał być pazikiem, a już teraz ćwiczył swoje obowiązki z powagą małego dorosłego. Czy po ślubie będę mógł nazywać cię mamą? Zapytał pewnego dnia. Oczywiście, odpowiedziała Anna, przytulając go. Będę twoją mamą na zawsze. Anna wiedziała, że przed nią trudne wyzwania, ale po raz pierwszy w życiu czuła się naprawdę szczęśliwa. Rozdział trzynasty. Nowe życie. Ślub odbył się w maju tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku, gdy zamkowe ogrody kwitły pełnią wiosny. Anna, ubrana w suknię z białego jedwabiu, którą uszyły najlepsze krawcowe w okolicy, Wyglądała jak prawdziwa księżniczka. Jej rodzice, ubrani w nowe stroje, które hrabia dla nich zamówił, płakali ze szczęścia i dumy. Ceremonia odbyła się w zamkowej kaplicy, w obecności rodziny, przyjaciół i przedstawicieli okolicznej szlachty. Niektórzy przyszli z ciekawości, inni z szacunku dla hrabiego, ale wszyscy musieli przyznać, że panna młoda promieniała szczęściem i godnością. Gdy Anna i Stanisław wymieniali przysięgi, Michał stał obok nich z pierścionkami, dumny ze swojej roli. Anna obiecała kochać i szanować swojego męża, a także być dobrą matką dla jego syna. Stanisław obiecał chronić ją i kochać do końca życia. Po ceremonii odbyło się wielkie przyjęcie w zamkowej sali balowej. Anna, teraz już hrabina Radziwiłłowa, tańczyła pierwszy taniec ze swoim mężem, czując się jak w bajce. Goście, początkowo zdystansowani, stopniowo ulegali jej naturalnemu urokowi i szczerości. Gdy wieczór się kończył i ostatni goście odjeżdżali, Anna stała na tarasie zamku, patrząc na gwiazdy. Stanisław podszedł do niej i objął ją ramionami. Czy żałujesz? Zapytał cicho. Anna oparła się o niego i uśmiechnęła. Nie. Po raz pierwszy w życiu czuję, że jestem tam, gdzie powinnam być. A ja czuję, że mój zamek w końcu stał się domem, odpowiedział, całując ją w czoło. Michał wybiegł na taras w piżamie, nie mogąc zasnąć z podniecenia. Mamo, tato, czy możemy jutro pójść do lasu? Chcę pokazać mamie wszystkie miejsca, gdzie się bawiłem. Anna i Stanisław roześmiali się, a Anna wzięła chłopca na ręce. Oczywiście, skarbie. Jutro pokażesz mi wszystkie swoje tajemne miejsca. Gdy wracali do zamku, Anna pomyślała o drodze, którą przeszła. Od biednej służącej do hrabiny, od samotności do miłości, od strachu do szczęścia. Uratowała życie dziecka i w zamian otrzymała nowe życie dla siebie. Czasem największe szczęście przychodzi wtedy, gdy najmniej się go spodziewamy, a prawdziwa miłość rodzi się z dobroci serca i gotowości do poświęceń dla innych.